A teraz rękaw, drugi rękaw tego swetra będzie robiony od dołu, od ściągacza. Czyli nabieram 16 oczek. Jest 16. Teraz dzielę na pół. 8. Dobra. Teraz tak, sprawdzam, czy przylegają do siebie lewa strona do lewej strony. Dobrze. Biorę sobie ten sznurek tutaj i zaczynam przerabiać oczka. Pierwsze prawe musi być dosyć ciasne. No i jedno prawe, jedno lewe, jako że to ściągacz. Najprostszy ściągacz. Teraz przekładam. Nitka w środku. Tutaj muszę drut wbić, a tu muszę wyjąć. No i sprawdzam, czy nic się nie poprzekręcało. Czy lewa strona do lewej strony przylega? Tak. No i te 8 oczek też przerabiam jedno prawe, jedno lewe. Niech Was zaniepokoi, jak skończycie rząd na oczku prawym. To znaczy, że coś się musiało zgubić. Jak jest parzysta ilość, to powinno się kończyć na lewym. O. Lewe.
Cóż tu było? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, jest po 8. Czyli tutaj nic mi nie brakuje. I od teraz, jak już przerobiłam te wstępne oczka, to tutaj przerabiam sobie 7 rzędów. Skąd to się wzięło? No, dobra. 7 rzędów, bo tyle zrobiłam na drugim rękawie, znaczy na pierwszym rękawie. Więc tu już pozostanę konsekwentna. Mam już ściągacz. A teraz z uwagi na to, jak jest zbudowany drugi rękaw, robię tutaj jeden dodatkowy rząd samych prawych oczek i będę zmieniać po tym jednym rzędzie kolor i rozmiar drutów. No dobra. Teraz zabieram się za rękaw. Mam już drugi rękaw, więc będę się starała dopasować do tamtego. W tym celu będę robić po 7 rzędów z każdego koloru i przy okazji będę robić też dodawanie oczek, chociaż jak robiłam w drugim rękawie, to odejmowałam, ale tutaj będę dodawać. Dodawać zacznę już niedługo, choć jeszcze nie teraz. Dopiero jak dojdę do określonego rzędu na kolorze fioletowym, czyli to będzie za kilka rzędów.
A na razie przerabiam sobie po prostu. O, udało się pozbyć tamtego drutu. Co tu się wydarzyło? Niesłychane. No dobra. Wystarczy to wyjąć i odwrócić, ale no śmieszne było. Śmieszne. Zdarza się w najlepszych domach. No więc jak już druty mam w tą stronę, co trzeba, to przerabiam 5 rzędów fioletowym kolorem. No dobra, mam te 5 rzędów, zostało mi jeszcze 7. Tfu, jeszcze 2, żeby mieć 7. Tu będzie szew reglanu. Zaznaczę go sobie tak wzdłuż, bo dobrze go jednak widzieć. I od teraz w co drugim rzędzie będę za agrafką i przed agrafką dodawać oczko. Czyli tu jest prawe oczko z agrafką, tu jest dodatkowe. I specjalnie zostawiam sobie to na brzegu na razie. Dojeżdżam do samego końca. I teraz tutaj biorę sobie jedno oczko więcej. A teraz to będzie już drugie okrążenie, więc przerabiam wszystkie oczka po prostu prawe. A pod koniec zmieniam sobie już kolor włóczki, bo to będzie oznaczało, że... A więc jeszcze raz tutaj po prostu pokażę.
Tu mam agrafkę, zaznaczony szew i jedno okrążenie same prawe, a w kolejnym okrążeniu, które się zaczyna tutaj, zaczyna się za agrafką, dodaję jedno oczko pod to i potem, jak dojadę do końca, to pod to przed szwem, przed agrafką dodaję też jedno. I tutaj mam 7 rzędów już fioletowych, za chwilę będę mieć 7 rzędów popielatych, potem takich i powinnam na samym końcu, przestaję po prostu inaczej, przestaję dodawać te oczka w momencie, kiedy mam na drucie 30, ich w sumie 6. 36 oczek muszę mieć do połączenia rękawa z body. No dobra, mam 36. Tu w ostatnim okrążeniu musiałam już zmienić kolor, bo mi się skończyło różowe. I po szwie zaczynam zakańczanie. Ważne, żeby to zakończenie wyniknęło przy szwie. No dobra. Mamy to. Teraz biorę sweterek. Tu mam tą dziurę, na którą nabrałam dodatkowe 3 oczka. Zdejmę sobie gumkę. I teraz przykładam prawa strona do prawej strony. Tu mam szew i tu mam to oczko nad szwem.
Prawa dotyka prawej. I teraz tak. Wbijałam się tutaj. I teraz też to zrobię. No i mam jedno. Staram się, o tak, czyli to jest to. O. Staram się nie pomijać oczek, bo może to generować problemy. Tu się wbiję pod oczko tej wielkiej dziury. Czyli tu mam te dwa dodatkowe, a teraz będę już się wbijać po prostu po kolei. Zdejmuję sobie parę oczek z drutu. Mam nadzieję, że nie będą jakoś strasznie żywotnie uciekać. No i szukam następnego. Tu i tu. I następne tu. Widzicie, mogę sobie teraz tak przyłożyć. No i tylko pilnuję, żeby mi nie pouciekały, bo nie chce mi się ściągać po jednym z drutu, więc muszę być ostrożna. No więc zszywam sobie, zszywam. Tak to wygląda z zewnątrz. Tu już mi <clears throat> została nieduża dziurka, robi się niewygodnie. Więc mogę teraz się przenieść na lewą stronę. <clears throat> Wcześniej nie chciałam tego robić, bo jak zaczyna się to zszywanie na prawej, to jest większe prawdopodobieństwo, że się nie pomylimy. Wtedy można sobie przyłożyć pachę do pachy, wszystko widać. O, teraz jestem na lewej i kontynuuję sobie zatykanie tej dziury. Wyjmę już resztę oczek.
Gdzie ty jesteś? <clears throat> No więc tak. Łapię kolejne oczko. Aha, mogę sobie teraz zobaczyć, jak mi idzie łączenie tych oczek. Czy to wyszło równo, czy nierówno. No, wygląda ok. I teraz jeszcze raz sprawdzam, czy jak łączę, to jest prawy przy prawej. Jest prawy przy prawej. Nie martwcie się, jeśli na sam koniec zobaczycie, że te oczka nie są jeden do jednego. Dlatego zaczynamy i kończymy pod pachą, bo tam jest <clears throat> margines błędu na takie rzeczy. Nie będzie tragedii. O. I tu mam już ostatnie oczko. No ale widzicie, <clears throat> przepraszam, raz, dwa, trzy. I robimy sobie tutaj te oczka w tych dziurach. Bo jak wiemy, fizjologiczna dziura pod pachą nikogo nie cieszy, nawet samej pachy. Więc jeśli tych szwów będzie tutaj troszkę więcej niż ustawa przewiduje, to tylko i wyłącznie na plus. O, i ostatni mi został. Nitka nie szkodzi, że wystaje, bo zaraz ją sobie utnę. W sensie, że wchodzi do środka. O. Tak. Teraz złapię sobie tą nitkę na wielką, gigantyczną igłę dziwkarską, <clears throat> dziewiarską, przepraszam.
No i sprawdzam, gdzie tu można tą nitkę oddelegować. Żegnam panią. A tutaj wyjmę sobie tylko jedną i zrobię mały podwójny supełek. I ona już nigdzie, nigdzie, nigdy nie pójdzie. Teraz Wam pokażę. <clears throat> To już możemy odciąć też. Teraz Wam pokażę różnicę pomiędzy rękawem robionym od góry, a rękawem robionym od dołu. Proszę. Ten od dołu ma tutaj szew, a ten przechodzi płynnie od samej szyi do dołu. No więc <clears throat> myślę, że wybór jest zależny po prostu od tego, co robimy. Tutaj ładniej by ten sweterek na pewno wyglądał bez tego szwu. Tak jak jest tutaj.